Na chwilę obecną 100 dolarów tutaj w Rosji to 8600 prawie rubli. 15 minut zajęło mi zamówienie czegokolwiek tutaj w tej restauracji. To jest za bardzo nie mówią, znaczy jeden gość coś tam duka po angielsku, reszta lipa. Mordeczki i jak jest? Polo w polo marki Polo z czapką Polo z napisem, słuchajcie, Polo. Siemano, witam Was serdecznie, moi drodzy, Piotr Polo Przywarski w pierwszym odcinku nowej serii Liznąć Luksusu. W serii, która ma za zadanie wprowadzić nieco świeżości do odcinków, aby troszkę odreagować od chamskich, tanich hosteli i ciutkę się zrelaksować. Zapraszam do oglądania. Moskwa to miasto pełne kontrastów. Nie ukrywam, że 100 dolarów to nie jest za wiele, ale od czegoś trzeba zacząć. Później będzie już z górki. Interesuje Was, co można dostać za stówkę w Moskwie? Zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Na pierwszy odcinek nieprzypadkowo wybrałem Rosję oraz Moskwę. Jest to, słuchajcie, centrum biznesu. Wszędzie widać przepych, luksus, drogie samochody, piękne kobiety i wszystko co najlepsze, więc tutaj nie problem o luksus. I na czym polega ten projekt? Ja już wcześniej w zapowiedzi tłumaczyłem, że raz w tygodniu będą odcinki inne, nieco bardziej zróżnicowane od tych, które są regularnie na kanale. Tak jak w ciągu tygodnia, można powiedzieć od poniedziałku do piątku czy do soboty, 6 razy w tygodniu człowiek śpi po hostelach. Raz w tygodniu będę sobie pozwalał na nieco więcej, z każdym tygodniem zwiększając ten budżet. Dzisiaj, słuchajcie, zaczynamy od 100 dolarów. Jest to, słuchajcie, pierwszy odcinek, następnie będzie 125, 150, 175. I tak, słuchajcie, będziemy szli wysoko, aż, że tak powiem, z wyświetleń będzie się zgadzał hajs. Moi drodzy, Piotr Polo Przywarski, ale w nieco innym, nowym, świeższym wydaniu. Dzisiaj mam do przekazania Wam informację, która, miejmy nadzieję, wprowadzi nieco świeżości oraz innowacji na kanał. A mianowicie przedstawiam Wam projekt o nazwie Liznąć Luksusu. Na czym to będzie polegało? Wszyscy wiemy, że podróżowanie na pełen etat nie jest najtańsze. Licząc nawet tanie hostele, brak przyjemności, na koniec miesiąca tak czy siak wychodzi spora sumka, a bardzo często odpoczynek przy tym jest zerowy.
Ten projekt ma na celu to zmienić. Są na świecie miejsca, gdzie 100 dolarów tak naprawdę nie znaczy nic. W Szwajcarii to można co najwyżej zarezerwować hostel na jedną dobę albo pole namiotowe na 2 dni. Ale przenosząc się do krajów nieco tańszych, taka stówka może być wydana nieco lepiej. Przez kolejne 12 tygodni, raz w tygodniu na kanale będzie pojawiał się vlog, nieco inny jak wszystkie poprzednie. Nie będzie spania po hostelach, nie będzie jedzenia w najtańszych knajpach, a w zamian będzie troszkę luksusu. No, może nie jakoś nie wiadomo ile, ale zawsze to więcej jak nic. Raz w tygodniu, aby urozmaicić Wam oraz sobie zwiedzanie świata, będę pozwalał sobie na więcej, zaczynając od wspomnianych 100 dolarów i z każdym odcinkiem kwota będzie rosła o 25 dolarów, czyli 100 złotych. W jednym odcinku pójdziemy do nieco lepszego hotelu za stówkę, a w kolejnym zjemy kolację za 125, zapraszając przy tym piękną kobietę z Tindera lub poznaną na ulicy. Chciałbym, aby te pieniądze nie były zainwestowane w rzeczy materialne, a we wspomnienia. Coś, czego nigdy nie udało się zrealizować ze względu na budżet. Zatem, skoro będziemy zaczynać od 100 dolarów, następnie będzie 125, 150 i tak aż do 400 dolarów wydanych na coś przyjemnego. Może to być skok na bungee, skok ze spadochronem lub po prostu kolacja lub wygodniejszy hotel, aby odpocząć nieco od podróżowania, lub może dojdziemy do przelotu biznes klasą, bo w zasadzie nigdy nie leciałem. Jeśli seria będzie dobrze odebrana, będzie oczywiście kontynuowana, aby sprawiać mi oraz Wam jak najwięcej fanu oglądając ten materiał. Nie ukrywam, że zawsze chodziło mi to po głowie, ale będąc małym twórcą, zainwestowanie ponad 12 tysięcy złotych w odcinki, wydając to w zasadzie na same przyjemności, nie licząc do tego dojazdu do danego miejsca, lotu, montażu i wielu innych czynników, to sporo. Moim zdaniem na naszym podwórku podróżniczym twórcy niekoniecznie mówimy o pieniądzach. Jeśli kupią coś droższego lub śpią w nieco droższym hotelu, tłumaczą się z tego, że przecież musieli odpocząć, są zmęczeni. No ale przecież słuchajcie, są to normalne rzeczy. Zawsze była luka, jeśli chodzi o content nieco bardziej luksusowy. Trzeba było pokazywać tylko najtańsze hostele, najtańsze jedzenie, bo widzom może nie spodobać się, że wydajemy więcej. Ale przecież to o to chodzi w życiu. O balans. Ale to jest to, o czym mówiłem wcześniej. W jednym kraju za 100 dolarów pójdziemy do knajpy z gwiazdką Michelin, a w innym ledwo starczy nam na hostel. Zależy mi, abyście wy również byli kreatywni w komentarzach. Podsyłali ciekawe pomysły, Inspiracje, nietuzinkowe, mało spotykane hotele, nie tylko sieciówki. Tak jak wspominałem, jeśli wy będziecie aktywni, chętnie zostawiali polubienia, komentarze, odcinki będą miały dobre wyświetlenia i będzie to przynosiło jakikolwiek profit, aby się zwracało. Będzie więcej pieniędzy na inwestowanie w projekt, no i oczywiście coraz lepsze rzeczy. Moi drodzy, zapraszam zatem na pierwszy odcinek z Moskwy. Jak sama nazwa wskazuje, liznąć luksusu, będę starał się nieco wrzucić właśnie takich troszkę bardziej luksusowych, droższych rzeczy do moich podróży, ale chciałbym omijać rzeczy materialne, ciuchy. Zobaczcie, to jest to, moi drodzy, to jest właśnie Moskwa. Widać ten pieniądz na każdym kroku. I tak jak przed sekundką Wam wyjaśniałem, będą to z reguły lepsze hotele, bardzo dobre, drogie jedzenie, spa, masaże, słuchajcie, randki z dziewczynami, zabieranie ich na kolację, rzeczy niekoniecznie takie typowe, tak więc zależy mi na tym, aby właśnie liznąć troszkę tego luksusu, którego nigdy nie byłem w stanie doświadczyć w swoim życiu i żebyście wy, widzowie, również mieli z tego troszkę fanu. Tak więc będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie łapkę do góry. Pamiętajcie, że to bardzo pomaga. Więcej wyświetleń, większe zasięgi, więcej pieniędzy, słuchajcie, na jeszcze lepsze projekty. Zaczynamy z odcinkiem numer 1. Zaczynamy od szukania hoteli, słuchajcie. Powiem Wam, że są przeróżne. Od 200 zł za prywatny pokój, w zależności jaki widok, ale nie wszędzie można zrobić rezerwację bez płacenia. Na przykład tutaj trzeba tylko i wyłącznie zapłacić. Widzicie? W hotelu nie można. Udajemy się do banku, aby wymienić pieniądze, ale zauważyłem, że tutaj w Moskwie ciężko, słuchajcie, o dobry kurs dolara. Póki co na mojej dzielnicy tutaj wszędzie oferują 80, 81 za rubla, gdzie wcześniej wymieniałem za 86 niemalże. No nic, próbujemy szczęścia w Sberbanku i dodatkowo brudne dolary albo delikatnie na przykład pomazane również nie przechodzą.
Pieniądze zostały wymienione, moi drodzy, po korzystnym kursie. Można iść do nowego pokoju w dniu dzisiejszym. Zapraszam. Zatem myślę, moi drodzy, że możemy zaczynać ten pierwszy odcinek. Słuchajcie, na chwilę obecną 100 dolarów tutaj w Rosji to 8600 prawie rubli. No i stwierdziłem, że skoro to jest pierwszy odcinek, to wykorzystamy to, można powiedzieć, dwukrotnie. Zastanawiałem się również, czy jest sens po prostu wziąć droższy nocleg za równowartość tych 8600 rubli, ale stwierdziłem nie. Zrobimy troszkę lepiej, czyli znajdziemy bardzo fajne mieszkanko, pokój, cokolwiek, ale tak, żeby starczyło jeszcze, słuchajcie, na jakieś jedzonko. Zobaczcie, jaka jest chata. No powiem wam, średni to będzie luksus, nie wiem, czy to będzie widać, ale ilość much tutaj, najprawdopodobniej przy sprzątaniu, panie chyba nie zamknęły drzwi i ilość much, to tu jest kosmos. Ale słuchajcie, to pierwszy odcinek dopiero, trzeba będzie z tym walczyć. <laughs> No tak, nie będzie łatwo, ale trzeba będzie te wszystkie muchy dzisiaj powybijać. Chciałem wam jeszcze pokazać, jak wygląda 8600 rubli. Tutaj, słuchajcie, mam akurat 10 tysięcy, bo mam tylko i wyłącznie nominały po 5000 rubli. Tak jak mówiłem, 8600, czyli równowartość, słuchajcie, 100 dolarów. W pierwszym odcinku, następnie będziemy co 100 zł, czyli co 25 dolarów, słuchajcie, szli do góry, żeby te odcinki były jeszcze lepsze, jeszcze ciekawsze. Aby nie przedłużać, pokazuję wam rezydencję. Do wyboru, słuchajcie, było naprawdę sporo, sporo hoteli w okolicy. Był jeszcze jeden lepszy, słuchajcie, taki w takim sowieckim stylu, ale niestety nie było możliwości, słuchajcie, zapłacenia, że tak powiem, zabukowania tego online i jakby opłaty w hotelu trzeba było zapłacić z góry. Niestety moja karta tutaj nie działa w Rosji. I szukałem, szukałem, mogłem wziąć sieciówkę jakiś, słuchajcie, Ibis Hotel, ale to nie chodzi o to. Chodzi o to, żeby szukać fajnych miejsc, ciekawych, innych, nie sieciówek. Więc zrezygnowałem, słuchajcie, z hotelu Ibis. Tutaj jest, można powiedzieć, chata cała, bo to nie jest tylko i wyłącznie pokój hotelowy. Mamy kanapę dla gościa. Można powiedzieć, mamy biuro, moi drodzy. Woda, lodóweczka.
280 zł polskich. Moim zdaniem całkiem okej. Myślałem, że będzie gorzej, że będzie ciężej w Rosji, słuchajcie, tym bardziej w Moskwie znaleźć coś naprawdę fajnego w normalnej cenie. Ale co mnie skusiło, słuchajcie? Tutaj ma być wanna. Nie ma, słuchajcie. Wydaje mi się, że wanna jest w nieco wyższym standardzie. Kurczę, myślałem, że będzie wanna, że sobie poleżę. No ale nie ma tragedii, tak czy siak moim zdaniem jest bardzo w porządku, wygląda to dobrze, słuchajcie, ja jestem gotowy i co z resztą hajsu? Zostało, słuchajcie, 2300 rubli, zatem pójdziemy dzisiaj na fajną kolację. Nie będzie to nie wiadomo jak ekskluzywna kolacja. Walczyłem cały czas z myślami, czy może te całe, słuchajcie, 8600 rubli przeznaczyć na przykład na jedzenie. Może pójść do jakiejś, słuchajcie, knajpy z gwiazdką Michelin, ale z każdym odcinkiem będzie coraz lepiej, coraz wyżej. I myślę, że będziemy naprawdę w takich top, top miejscach, że aż sam się nie mogę doczekać. Lecimy. Moi drodzy, nie ma żartów. Robimy się na bóstwo. Jeszcze jedna rzecz. Widok tutaj niekoniecznie piękny, ale słuchajcie, tak jak mówiłem, mieszkanko jest bardzo fajne, bardzo klimatyczne, czyste, to jest najważniejsze. A teraz zobaczcie, w jakich warunkach mieszkałem wcześniej. Nie to, żeby były jakoś strasznie złe, ale po prostu przez 6 dni w hostelach, słuchajcie, rosyjskich z Rosjanami, którzy hałasują, stukają. Człowiek potrzebuje odpoczynku. Ubieram się i idziemy, słuchajcie, na pyszną kolacyjkę, bo zostało 2200 rubli do wykorzystania. Mordeczki i jak jest? Polo w polo marki Polo z czapką polo z napisem, słuchajcie, polo. Co za kombo. Lecimy na kolacyjkę. Zapraszam. Jeszcze chciałem wam pokazać, jak ten hotelik wygląda. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo sympatyczne miejsce. Trochę zajęło mi znalezienie tego miejsca. Tak jak mówię, nie chciałem żadnych sieciówek. Chciałem, żeby to było coś innego, coś, miejmy nadzieję, lepszego. I Tak samo z knajpą. Ja po części byłem świadomy, że pierwszy odcinek nie będzie takim luksusem, no bo wiadomo, 400 zł to też nie jest nie wiadomo ile. Nie jest mało, tym bardziej, mówię, rozkładając na dwie części, 3, powiedzmy czwarte na hotel i 1/4 na jedzonko, ale wydaje mi się, że z każdym tym progiem, z każdym tygodniem to będzie wyglądało jeszcze lepiej. Będziemy szukać jeszcze ładniejszych hoteli nietuzinkowych, gdzieś, słuchajcie, w takich lokalizacjach, że aż się przestraszyłem że słuchajcie, będziemy się łapać za głowę. A ten projekt jest dla mnie o tyle ważny, że słuchajcie, nazwa została wymyślona już w roku 2022, niestety mój budżet w żaden sposób nie pozwolił mi zainwestować pieniędzy. Troszkę się obawiałem, bo licząc po którymś tam tygodniu, słuchajcie, to wychodzi ponad 10 tysięcy i nie ukrywam, że mając bardzo, bardzo mały budżet 2 lata temu na podróże, po prostu nie byłem w stanie takich pieniędzy włożyć i spróbować, czy się uda, czy się nie uda. Dodatkowo wybierając knajpę, sugerowałem się tym, aby po pierwsze, mieszcząc się w budżecie, zjeść coś naprawdę smacznego, aby nie przepłacać tylko i wyłącznie za nazwę jakiegoś na przykład lokalu, i także omijałem sieciówki w mojej okolicy. Według Google'a nie znalazłem nic konkretnego, ale jedną stację stąd, słuchajcie, jest bardzo fajna knajpa, z tego co mi się wydaje japońska, więc może dziabniemy sobie jakiś ramen, no i kawałek mięska do tego, więc nie mogę już się doczekać. I przypominam, słuchajcie, o zostawieniu łapki w górę. Będzie mi bardzo miło, jeżeli, słuchajcie, pod tym filmem uda się uzbierać 3000 łapek, a z każdym kolejnym filmem tego będzie więcej, ponieważ będzie inwestowane więcej pieniążków. Widzimy się na miejscu w restauracji. I ważna informacja do wszystkich osób, które oglądają mój kanał regularnie. Słuchajcie, ta seria to odskocznia od normalnych odcinków. Moje podróżowanie nadal wygląda normalnie, tak jak wyglądało spanie po hostelach, przemieszczanie się z reguły tanim środkiem transportu. Normalne, słuchajcie, podróże. To, co teraz oglądacie, będzie publikowane najprawdopodobniej tylko i wyłącznie, słuchajcie, przez 3 miesiące raz W tygodniu i właśnie dla osób, które są po raz pierwszy na kanale, zapraszam do oglądania moich regularnych, słuchajcie, regularnych odcinków na moim kanale z podróży, a my jesteśmy już, słuchajcie, praktycznie pod knajpą. Problemem w Rosji jest to, że wiele knajp na Google nie jest dobrze oznaczonych, nie mają wpisanych tak zwanych gwiazdek dolarów, jeżeli chodzi o ceny, więc musiałem troszkę dłużej posiedzieć, aby znaleźć coś, że tak powiem, adekwatnego. No i znalazłem, słuchajcie, knajpę japońską o nazwie, słuchajcie, Hachiko. Wejdziemy tutaj, zobaczymy, co mają do zaoferowania. Tak jak mówię, chciałbym zjeść dobry ramen i kawałek mięska. Jesteśmy stację jedną od mojego miejsca zamieszkania. Bywałem w tej dzielnicy wcześniej, ale nie stołowałem się, że tak powiem, w nieco lepszych knajpach. Zapraszam, wchodzimy, moi drodzy, do Hachiko. Słuchajcie, niestety nie ma angielskiego menu. No nic, będę walczył. 15 minut zajęło mi zamówienie czegokolwiek tutaj w tej restauracji. To jest za bardzo nie mówią, znaczy jeden gość coś tam duka po angielsku, reszta lipa. Jest spoko, głośna muzyka, więc trzeba będzie zrobić voice-over. Powiem wam, że gituwa. Mięsko zajebiste. Ej, co jest najlepsze, mają, słuchajcie, prawdziwą japońską toaletę. Niebywałe, te. Nieźle. Zjadłem teraz, moi drodzy, przemyślenia. Ogólnie tak, no 20 minut zajęło mi zamówienie czegokolwiek, bo nie było menu w języku angielskim. Było bardzo głośno, jeżeli chodzi o nagrywanie. To nie był największy problem. Zapłaciłem, słuchajcie, tak jak niemalże z budżetem. Ramen plus udon plus pierożki gyoza zapłaciłem 2100.
Czyli słuchajcie, bez 100 rubli zamknąłem się w budżecie. Makaron udon bardzo smaczny, mięsko przepyszne, mięsko w ramenie również przepyszne. Sam ramen jestem w stanie powiedzieć, że 6 na 10, średni, bardzo średni, średni wywar, średni makaron, mięso było bardzo smaczne. Pierożki, gyoza również bym powiedział, że bardzo, no nie bardzo słabe, ale średnie, też około 6 bym dał, no bo były trochę tłuste i w żaden sposób nie urwały dupy. No ale wiadomo, słuchajcie, jest to pierwszy odcinek z takiej serii. Za każdym razem te knajpy będą najprawdopodobniej lepsze. Mam nadzieję, że z każdym odcinkiem człowiek będzie w stanie, słuchajcie, znajdować jeszcze lepsze knajpy. Tak jak mówię, tutaj w Rosji ten Google działa średnio, opinie są normalne i były bardzo dobre, słuchajcie, opinie. Też przechodziłem obok tej knajpy kilka razy, no i za każdym razem, słuchajcie, było mnóstwo ludzi. Dajcie znać, czy chcielibyście bardziej odcinki sfokusowane na przykład, aby cała kwota była przeznaczona na jakieś turbo unikalne hotele albo na jakieś turbo kozackie jedzenie, czy może robić 50-50, tak jak tutaj na przykład, żeby znaleźć fajny hotel, ale nie aż tak turbo drogi i też spoko jedzenie, które, że tak powiem, jest w zasięgu ręki. Bardzo mnie to ciekawi, ale to nie będą tylko i wyłącznie hotele i jedzenie, będą to rzeczy po prostu ciekawe, słuchajcie. Miejmy nadzieję, że uda się zrobić jakieś, nie wiem, zwariowane, nie wiem, skok na bungee może, słuchajcie, skok ze spadochronu, rzeczy, które zapadną w pamięć. To nie chodzi o kupowanie rzeczy materialnych, po prostu o przeżycia i przygodę. Powiem tylko tyle, moi drodzy. Pierwszy odcinek nowej serii cotygodniowej Liznąć Luksusu dobiega końca i <laughs> ważna rzecz. Dogryzłem, słuchajcie, jeszcze sobie takim rolo, bo jednak po tej kuchni japońskiej byłem ciutkę głodnawy. Jeszcze jedna ważna rzecz. Tak jak mówiłem, przyjechałem tutaj, żeby odpocząć troszkę od tego hostelu i się wyspać, słuchajcie, przed bardzo długą podróżą, którą będę miał jutro. Ale z takich informacji, słuchajcie, za ścianą jest gość, którego przed chwilą widziałem w sklepie i kupywał dwie flaszki wódki półlitrowe i jedną butelkę wody, a za ścianą obok jest dziecko, które cały czas płacze i drze gębę. Trzymajcie kciuki, moi drodzy. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dajcie znać w komentarzu 2,5 tysiąca lajków i lecimy z kolejnym, słuchajcie, odcinkiem, który będzie już.
Witam serdecznie, moi drodzy, jeszcze jedno, można powiedzieć, zakończenie tego odcinka. Bardzo trudno robi się materiał, który ma pół roku obsługi. Nie udało mi się tego wcześniej zrealizować, zmontować, puścić. Brakowało mi tej dogrywki ze studia, która na dobrą sprawę dopiero nastąpiła teraz w Chinach jakieś, nie wiem, 10, no 2 tygodnie temu czy 3 tygodnie temu, więc bardzo ciężko było mi się do tego zabrać, aby to miało ręce i nogi. Kurczę, to jest na pewno inny projekt, zupełnie odbiegający od tego, co robię na co dzień, więc też ciężko mi, wiecie, przejść z takiego zwykłego podróżnika, który sobie jeździ po hostelach, śpi po takich zwykłych miejscach, jak widać mam normalny pokój, nie żyję w luksusach, przejść do luksusowych rzeczy, ale mówię, to jest coś innego, jakaś alternatywa, odskocznia, lekkie zmiany na kanale, odświeżenie, tak jak mówiłem. Miejmy nadzieję, że będzie Wam się podobało. To jest najważniejsze, żebyście Wy byli zadowoleni jako widzowie, żebyście sobie odpalali raz w tygodniu, najprawdopodobniej w sobotę taki materiał i mówili: kurczę, fajnie, chłopak sobie wydał stówę, 125, tam 150 czy 200 dolarów, niech sobie chłopak ma. Tak więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało, tak jak mówiłem. Jeżeli będzie pomiędzy 2500 3000 łapek, jak będę usatysfakcjonowany, zrobimy kolejny, słuchajcie, materiał. Mam nakręcony jeszcze odcinek z Filipin i chciałbym tutaj z Tajlandii zrobić jeszcze jeden za 125, następnie za 200. Tak więc, kurczę, fajnie, mam nadzieję, że Wam się odcinek z Rosji zaległy, półroczny spodobał. Kurczę, no planowałem to zrobić w Mongolii kolejny, próbowałem zrobić w Chinach. Bardzo ciężko było, słuchajcie, znaleźć czas i to wszystko poskładać do kupy, żeby to miało ręce i nogi, żeby to wyglądało, żebym ja był zadowolony i żebyście wy byli zadowoleni. Tak jak mówię, 100 dolarów to nie jest na tyle kwota, żeby zaimponować komuś i powiedzieć: o człowieku, ale luksus. No nie, wiadomo, że nie, bo to jest dopiero 100 dolarów. Ale ten projekt na tym polega, żeby co tydzień zwiększać tą kwotę. Będzie 125, 150, 175, 200 i tak aż do 400. Tak więc, moi drodzy, co by dłużej nie przeciągać, tak jak mówiłem, zostawcie łapki do góry, bo to będzie dla mnie wyznacznik tego, czy Wam się materiały podobają, czy chcecie więcej. W komentarzach również piszcie: Piotrek, tak chcemy. Te materiały będą oznaczone literką, symbolem LL gdzieś tam w tytule, żebyście wiedzieli, że akurat wpadł odcinek z serii Liznąć Luksusu. Tak więc, co tam się dzieje? Pozdrawiam serdecznie, moi drodzy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku za 125 dolarów.
I hear thunder, I hear lightning, I hear wonders, and everybody wanna go, but no one really cares to know. I see marvels, I see titans, and some troubles that everybody has to face, that no one really can erase. And they hide.